Kłóciłabym się, czy to było łatwe spotkanie, jednak drużyna z dołu tabeli pokazała sporo serca, nie chciałyśmy, żeby nas zdominowały. W trzeciej kwarcie zbliżyły się tam na, na, na ilość dziesięciu punktów, więc w czwartej kwarcie powiedziałyśmy sobie, że musimy się zmotywować i wyciągnąć tą przewagę, którą wypracowałyśmy w pierwszej połowie, żeby ładnie zakończyć to, ten mecz.
Dzisiaj mieliśmy ten jeden z tych meczów, gdzie graliśmy pasarelą. Dziewczyny świetnie zaczęły te młode pierwszą kwartę, zagrały koncertowo, potem przesiedziały całą drugą e, kwartę i po przerwie nie mogły złapać rytmu. Widać, że to no, nie jest to dobra sytuacja, ale tak jak mówiłem wcześniej, gramy po to, żeby ogrywać i dziewczyny, które są w ekstraklasie i, i nasze młode siedemnastolatki, także ten powrót do rytmu nie był taki prosty. Natomiast drużyna z Jeleniej Góry wzmocniona Julią Grącką, doświadczona, też nie przyjechała się tu poddawać i muszę powiedzieć, że w drugiej połowie wykorzystywały to swoje doświadczenie. Świetny mecz Ani Jasińskiej, mega skuteczny, także no, na szczęście w czwartej kwarcie kolejna ekipa, która weszła, wykazała trochę więcej spokoju i nie dała sobie narzucić przede wszystkim szalonych rzutów za trzy punkty.